Dzień dobry, witamy na plaży w Kortowie. Jesteśmy w strefie spotkań z artystami. Tutaj po prawie każdym z dzisiejszych koncertów będzie można spotkać się z gwiazdami tegorocznych juwenaliów. W okolicach 19:15 na przykład odwiedzi nas Kaśka Sochacka. Ona jako pierwsza dzisiaj wystąpi o 18:00 na dużej scenie, na tej głównej scenie juwenaliów. A teraz chciałbym jako takie wprowadzenie w ten kolejny, trzeci już dzień juwenaliów porozmawiać chwilkę z Darią Bruszewską-Przytułą, która jest rzeczniczką tegorocznej Kortowiady. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
To wszystko, co widzicie w mediach społecznościowych, na stronach Kortowiady, to przede wszystkim chyba sprawka Darii, ale też zespołu, który cię wspiera, prawda?
Tak, Media Team działa bardzo prężnie, współpracują z nami świetny zespół fotografów, naprawdę piękne zdjęcia Wam wszystkim robią tu obecnym, naszym gwiazdom. Dostałam dużo informacji także z mediów zewnętrznych, że mamy piękną relację fotograficzną, więc zachęcam oczywiście do tego, żeby śledzić stronę www.kortowiada.pl, zaglądać na wszystkie profile w mediach społecznościowych, bo tam staramy się łapać te wszystkie piękne chwile, które tu razem przeżywamy.
Na podsumowania przyjdzie jeszcze czas, no bo jeszcze piątek, wieczór przed nami jeszcze cała sobota wydarzeń kortowiadowych, ale co na dziś możemy powiedzieć o przebiegu tegorocznych juwenaliów?
Ja jestem trochę przesądna, więc zawsze robię takie tfu, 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 ale życzyłabym sobie, żeby było tak, jak jest do tej pory, ponieważ wszystko przebiega zgodnie z planem. Bawimy się tu wszyscy naprawdę pięknie, bawimy się bezpiecznie przede wszystkim i to jest bardzo, bardzo ważne dla organizatorów, jak się domyślasz, jak się wszyscy tutaj Państwo domyślacie. Mam nadzieję, że też widać to zaangażowanie, które zespół włożył w przygotowanie tego wydarzenia, bo muszę powiedzieć, że ja nigdy wcześniej nie uczestniczyłam w organizacji Kortowiady, więc teraz żartuję trochę, że spłacam dług wdzięczności za te wszystkie poprzednie edycje, w których miałam okazję uczestniczyć i muszę przyznać, że to jest kawał roboty.
Kawał roboty, ale też prężnie działający zespół składający się ze studentów, byłych studentów, byłych przewodniczących Rady Uczelnianej Samorządu Studenckiego. Jesteś w stanie powiedzieć, ile osób tutaj pracuje od środy? No bo pewnie ten proces rozpoczął się dużo, dużo wcześniej niż pierwszy dzień juwenaliów.
Nawet nie jestem w stanie tego policzyć, co więcej, to jest bardzo niesprawiedliwe, bo części tych osób po prostu nawet nie spotykam. Jesteśmy wszędzie, porozrzucani w różnych miejscach, pracują naprawdę niektórzy w pocie czoła dosłownie, inni spinają wszystko od tej strony koncepcyjnej, więc tak jak powiedziałeś, dla mnie też bardzo cennym doświadczeniem jest to, że faktycznie przekonałam się na własnej skórze o tym, że Kortowiada jest takim dobrem uniwersytetu, dobrem, które jest przekazywane z rąk do rąk i faktycznie I faktycznie są tutaj też osoby, które już dawno pożegnały się z uczelnią, które już dawno zdobyły dyplomy, a mimo wszystko w ramach wolontariatu, tylko po to, żeby uszczęśliwić studentów i wszystkich, którzy chcą się tutaj bawić, przyjechali i współpracują i pracują naprawdę bardzo, bardzo prężnie. Więc to jest cały zastęp ludzi.
Zapytam jeszcze o bezpieczeństwo, bo na to Kortowiada zawsze kładła bardzo duży nacisk. Czy tegoroczna Kortowiada jest bezpieczna? Nie pytam o jakieś incydenty, bo one na każdej masowej imprezie się wydarzą, ale generalnie podsumowując te pierwsze trzy już prawie pełne dni, czy jest bezpiecznie?
Na szczęście tak. Tak jak powiedziałam, jestem przesądna i naprawdę bardzo boję się <laughs> zapeszać, bo jak się wszyscy domyślacie, my naprawdę, no to jest źródło naszych największych trosk, ale na szczęście, jak rozmawiałam ostatnio z osobą, która jest odpowiedzialna za to, żebyśmy wszyscy tutaj byli dobrze zaopiekowani od tej strony medycznej, to dowiedziałam się, że jest tak bezpiecznie jak w każdym statystycznym <laughs> 20-tysięcznym mieście. Więc wydarzają się tylko takie rzeczy, które statystycznie mogłyby się wydarzyć w każdym miejscu na Ziemi o tej porze. Więc dbajmy o siebie nawzajem i mam nadzieję, że z takim samym wynikiem Kortowiadę zakończymy. No ja w ogóle nie przyjmuję do wiadomości, że może być inaczej.
Ja spoglądam teraz na moją plakietkę, ale ten numer alarmowy, bo o nim chciałem przypomnieć, dostępny jest w wielu miejscach też na terenie festiwalu. Warto o nim pamiętać, nawet jeśli nam nic złego się nie przytrafi, no to jeśli zobaczymy, że obok dzieje się coś nieprzewidzianego, no to warto wykręcić numer 511 77 6601. Powtórzę jeszcze raz, 511 77 6601. Pod tym numerem na pewno usłyszycie osobę, która będzie w stanie wam podpowiedzieć, pomóc, a jeśli będzie trzeba, to skierować na właściwe miejsce odpowiednie służby.
Zgadza się. Sama dzisiaj bałam się, że mnie łapie alergia. Poszłam do namiotu, natychmiast chciano się mną bardzo solidnie zaopiekować. Łącznie z zastrzykiem. <laughs>
No dobrze, no to Dario, jeszcze na koniec opowiedzmy. Wiemy, że koncerty przed nami. Dziś i jutro jeszcze muzyka wybrzmiewać będzie na plaży w Kortowie. Te wydarzenia towarzyszące także niektóre jeszcze przed nami, bo wieczorem warto wybrać się choćby do Kila albo do namiotu Silent Party. Jutro dzień ostatni. Nie pytam o wszystkie szczegóły, ale przypomnij, co jeszcze będzie działo się w sobotę.
Sobota to jest dalszy etap rywalizacji, rywalizacja akademików między innymi. Oczywiście po raz kolejny będziemy mieli okazję także podziwiać chyba przede wszystkim młodych, <laughs> ale na pewno zdolnych wokalistów, którzy będą walczyć o tytuł Idola.
Więc to będzie trzeci z finałów, którego laureata, osobę, która zwycięży w tym finale, zobaczymy później na scenie głównej. Więc to jest jeden z tych zaszczytów, które spotykają zwycięzcę tej rywalizacji. No i co? Na pewno koncerty oczywiście. Na koncerty chyba czekamy najbardziej.
No tak, czekamy najbardziej. Jutro wieczorem bardzo hip-hopowo będzie chyba na scenie tutaj w Kortowie.
Tak. Zaczniemy od Vito Bambino, jego takie przełamanie trochę tej gatunkowej, faktycznie w jakimś sensie monopol chyba <laughs> mają przedstawiciele hip-hopu na sobotę. Ja zrzucę okiem, dobra? Ponieważ po kolei to jest Vito Bambino, później Guzior, Mery Spolsky, Problem i na zakończenie Tymek. Więc tutaj faktycznie zapowiada się bardzo energetyczny dzień, więc szczęście, że po sobocie przychodzi niedziela i będzie można jeszcze odpoczywać.
Dziś jako pierwsza Kaśka Sochacka, później Krzysztof Zalewski, grupa Enej, będzie też koncert Kai i o kim zapomniałem?
I na koniec Sokół.
Sokół zamknie dużą festiwalową, juwenaliową scenę z Kaśką Sochacką. Na tej scenie spotkamy się. To też informacja dla słuchaczy radia UWM-FM. Zostańcie przy radioodbiornika, bo akurat tego spotkania jeszcze będziecie mogli wysłuchać w naszej specjalnej audycji z plaży w Kortowie. Daria Bruszewska-Przytuła, rzeczniczka Juwenaliów. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
No i niech się spełni, niech nic się nie zapeszy, niech Kortowiada zakończy się pięknie w niedzielę około 1:00 pewnie w nocy.
Tfu, tfu.
Jakoś tak to będzie.
Bardzo się cieszę, że te koncerty odbywają się na plaży, bo mamy okazję oglądać te koncerty w nowej scenerii i jest naprawdę przepięknie.